Cześć, witam Was w drugim odcinku na temat konwersji. Bardzo, bardzo w skrócie tylko powiem, o co chodzi, dlatego że komentowaliśmy na strzelnicy na bieżąco wyniki. Generalnie test wyglądał w ten sposób, że strzelaliśmy, ja i Łukasz, z wszystkich pięciu konfiguracji, które przewidzieliśmy do testów, na dwadzieścia pięć metrów i na pięćdziesiąt metrów. Pięć strzałów z każdego dystansu. Wyniki sobie zaraz zobaczycie. I teraz tak, czego szukaliśmy? Szukaliśmy przełomowych, dramatycznych, drastycznych różnic w celności, czyli żeby na przykład uznać, że to daje dużo lepsze efekty, to po prostu chcieliśmy zobaczyć skupienie, które będzie, nie wiem, dwa razy lepsze albo coś w tym stylu, a nie na zasadzie takiej, że tu się wydaje, że ta grupa jest trochę lepsza. Nie strzelaliśmy dużo, czyli każda konstrukcja miała pięć strzałów i koniec. Nie było możliwości za bardzo, żeby wystrzelać tam na przykład, nie wiem, trzy serie po dziesięć z każdego na przykład i wtedy oceniać, także te wyniki są, można powiedzieć, taką sugestią, w którą stronę to wszystko idzie. Można na tej podstawie ocenić, jak to się ma do siebie, aczkolwiek nie są to bezwzględne wyniki, tak? Czyli to nie jest coś takiego, co trzeba uznać, że po prostu już lepiej nie będzie. Może będzie, może będzie gorzej. Trzeba sobie to jasno powiedzieć.
Dobra, mamy takie pierwsze wrażenia na strzelanie dwudziestopięciometrowe. No, to jest, to jest Łukasza tarcza.
To moja tarcza.
Generalnie bardzo w skrócie zakładając, jak to tam plus minus wygląda, te skupienia nie są znacząco różniące się od siebie. Na ekranie widzicie legendę, co było co, z czego było strzelane. Zresztą widzieliście na bieżąco, jak to przebiegało. No i teraz tak, jakie były wrażenia?
Znaczy, jeżeli chodzi o wynik, prawie wszystkie było cztery blisko, jeden odskok. Zresztą tutaj widać tą grupę odskoków. Jeżeli chodzi o wrażenia, mi najwygodniej, mimo niekoniecznie wyniku, strzelało się z pistoletu z dostawną kolbą i kolimatorem, bo było lżej. Roni już trochę jest cięższe, nie bardzo, ale porównawczo. I na dwudziestu pięciu metrach powiedzmy, że nie było jakichś wielkich różnic, jeżeli chodzi o wygodę, co będzie może później.
No, yy, według mnie, ale to może pójdziemy do mojej tarczy, ja powiem, co, co ja myślę. Tutaj mamy podwójną ściągę, widzicie na ekranie, widzicie na tarczy. Ogólnie co ja myślę? Ja myślę, że yy, pod względem celności nie ma różnicy praktycznie. No tu widać, że te skupienia są tak samo mniej więcej, plus minus. Tu się gdzieś coś odskoczyło, ale to są takie, takie rzeczy, które powiem tak. Moglibyśmy to oceniać, gdybyśmy strzelili serię, nie wiem, dziesięciostrzałową, trzy razy z każdego. Yy, poużywali tego po prostu i na tej zasadzie zrobili jakąś ocenę, a nie na zasadzie takich małych serii, ale niestety trochę nas goni czas i w ogóle sensowność tego. Bardzo, bardzo w dużym skrócie. Nie ma żadnego skupienia, które by się wyraźnie wyróżniało, czyli nie ma czegoś takiego, że tutaj na przykład z Super Roni wszystko się mieści tak, a z pozostałych tak. One są podobne, czyli tutaj nic się nie stało jakiegoś wybitnego. Natomiast jeśli chodzi o wrażenia w ogóle, to yy, wydaje mi się, że pistolety są bardziej poręczne, czyli bez żadnych dostawek. Jest po prostu łatwiej tym operować. I chyba Glock z kolimatorem byłby tutaj tym typem, który najlepiej przypasował do strzelania takiego w miarę tarczowego, można powiedzieć, bo nie strzelaliśmy jakoś super szybko na jakimś torze czy na czymś takim, nie było jakichś tam fikołków. Dlaczego tak? No bo wiadomo, patrzymy na cel, najeżdża kropka, strzelamy. Nic nie przeszkadza, nie ma jakiejś tam kolby, czegoś, pudełka i tak dalej. Ogólnie to jeszcze dodatkowe wrażenia, jakie tutaj się pojawiły już przy dwudziestu pięciu metrach, to były takie, że kolba dostawna niestety nie współpracuje z innymi magazynkami niż tylko glokowskie oryginały. Także to jest już jeden minus na rzecz dostawnej kolby. Jeżeli chodzi o Roniego, to mieliśmy w ogóle fantastyczne przeżycia, ale to będziemy po prostu już sobie omawiać konkretnie przy nim, bo tam była seria nieszczęść. Kolba dostawna u mnie już na tym dystansie wy, wy, takie wywołała takie wrażenie yy, troszeczkę podparte tym, co widać, że to wszystko uciekło. Znaczy wszystko, może nie wszystko, ale ogólnie strzelając z kolbą, czy yy, w tej wersji na mechanicznych przyrządach, czy w tej wersji z kolimatorem, że ucieka wszystko w lewo troszeczkę i tak jest. Faktycznie, od razu jest takie wrażenie i tak jest na tarczy. Skąd to się bierze? Bo tej kolby na przykład nie da się użyć tak, że oparliśmy się i jest fajnie. Ona jest na tyle elastyczna, taka miękka, że jak trzymam pistolet, to no mówię, no coś trzeba byłoby z nią zrobić. Troszeczkę jak dociągniemy pistolet, bo nie ma innej opcji, żeby dobrze jakoś to stabilnie złapać, to ona się ugina po prostu. No i czuć to faktycznie, że jest taka, powiedzmy tam giętka i to troszeczkę bardziej właśnie wyraźnie ułożone po lewej stronie grupy takie, które przynajmniej miały jakiś odskok, to były z kolby dostawnej. Nie jest to jakiś tam kosmiczny rezultat, nie ma takiej dużej różnicy, że całkiem zeszło wszystko tu, ale jest takie wrażenie. No i to chyba właściwie tyle, jeśli chodzi o takie same wrażenia, odczucia ze strzelania.
Dobra, tutaj wyniki ze strzelania na pięćdziesiąt, to jest Łukasza tarcza, niech mówi.
Przy pięćdziesięciu metrach już jest trochę inne wrażenie, no bo tarcza zaczyna robić się mała w porównaniu z czy kropką, czy celownikami mechanicznymi. I coś, co ja zauważyłem, e, mechani- na mechanicznych celownikach człowiek bardziej się skupia, bo musi zgrać przyrządy, trzyma je i nawet to, że jest, są, jest skupienie na przyrządach, nie do końca na tarczy, to psychologicznie u mnie wywołały taki efekt, że e, dużo bardziej się starałem na tych strzałach. I tutaj widać, te są zielone zaklejki. Za to jak był kolimator, była kropka, to było, a sobie jedzie, już jest wszystko ok. I teraz ściągniemy i zazwyczaj gdzieś kawałek odleciało góra, dół, czy taki był pozór, przecież to kolimator będzie łatwo. I już niektóre strzały poszły,
Ja miałem, ja miałem odwrotną wersję, bo Łukasz, zobaczcie, bardzo fajne właśnie z Glocka mechaniczne przyrządy, trzymane w rękach bez niczego, zielone kropki, nie? Bardzo ładne skupienie jak na pięćdziesiąt metrów. Tutaj z Roniego dużo, dużo gorsze, rozjechane.
ro- rozjechało się.
Ja zrobiłem odwrotnie, zaraz zobaczycie. Yy, ale to był ten sam efekt psychologiczny mniej więcej. Także już przeskakujemy i zaraz jeszcze powiemy o wrażeniach. No dobra, jest tarcza moja na pięćdziesiąt metrów i teraz tak. Ja katastrofalnie zrąbałem na przykład strzelanie z przyrządów mechanicznych. My jeszcze nie widzieliśmy filmu z kamery, więc nie wiem, czy tutaj coś się jeszcze złapało z tego, z tej serii, czy gdzieś tu któryś strzał to był z pistoletu. Natomiast ogólnie poszedłem w to, co Łukasz mówił, tak? Mówię, a, przecież to jest mój pistolet, dużo z niego strzelam, na daleko też umiem. I było tak, przyrządy wchodzą, pach, wchodzą, pach, wchodzą, pach. To było widać na filmie, że ja skończyłem strzelać, a Łukasz oddawał pierwszy strzał chyba wtedy z tego, albo z dostawnej kolby z kolimatorem. Już tam mniejsza o to. W każdym razie yy, po prostu pojechałem po szybkości, no i widać efekt, nie? Czyli na przykład u mnie byłoby odwrotnie. Tutaj sam pistolet jeszcze z jakimś tam wyrzuconym strzałem yy, kontra Roni, to może Roni byłoby lepsze. Yy, tak jak mówię, jeszcze nie widzieliśmy filmu z kamery, więc jeżeli wy macie zaznaczone, że któryś tutaj strzał to jest z tej czy z tamtej serii, to, to ok. Ogólnie yy, pistolet z kolimatorem dalej był takim fajnym jakby tutaj Dla mnie przynajmniej elementem, dlatego że kolimator wiadomo, znowu łatwiej jest nakierować, łatwiej jest sobie obserwować całą sytuację, cel i jednocześnie strzelać. Jest poręczny i wszystko się w nim robi normalnie. Natomiast tak, kolba dostawna, ok, przy przyrządach mechanicznych one są na tyle blisko, że wreszcie jest fajny prześwit między muszką a szczerbiną. Jeśli chodzi o strzelanie z kolbą i kolimatorem, no to już zostaje tylko to wrażenie właśnie takiego, że kolba jest giętka. Przy mechanicznych też się to odczuwa.
To, to, to jest w sumie twoje wrażenie, bo jak ja strzelałem z tej dostawnej kolby, e, ja czegoś takiego nie odczułem. Mi było wygodnie z kolbą e, dostawną i kolimatorem. Nadal najwygodniej, mimo że e, może rezultaty wcale nie, nie pokazują tego.
No i teraz tak, jakbyśmy mieli się na szybko odnieść bardziej do skupienia jeszcze na razie niż do tego sprzętu. My na razie mamy cztery strzały z Roni, nie wiemy gdzie jest piąty. Jeżeli z kamery to wyłapaliśmy, to teraz wy to widzicie, my nie. Jeżeli chodzi o strzelanie z pozostałych, no to też zdarzyło się, że o, tutaj mamy powiedzmy parę strzałów dobrych, a tu coś jeszcze się rozsypało, dlatego że ja strzelałem w miarę szybko po prostu i to jest daleko tak poza tym, więc no okej, to jest jakoś tam akceptowalne. Tutaj też rozrzut mamy duży. No generalnie powiedzmy tak, mieści się tutaj w tej wewnętrznej części prawie, yy, coś tam się podziało, ale znowu nie ma czegoś takiego, że z jednego jest wszystko pięknie i nigdzie nie wyskoczyło, a z pozostałych jest po całej tarczy. Powiedziałbym, że takie wyniki, jak tutaj mamy, można byłoby uznać za porównywalne, prawie że.
Mm.
No właściwie to tak na dziewięćdziesiąt procent, tak? Bo tutaj jak będziemy wiedzieć, gdzie jest piąty strzał, on nie będzie nigdzie tutaj, więc też jest taki odskok. Tutaj te pięć to jest mniej więcej też takie pole. Tutaj z tym mechanicznymi też. To tak samo, to są prawie te same powierzchnie, nie? Czyli generalnie to, co ja myślałem, że się stanie, jeśli chodzi o skupienie, to będzie to, że w pudełku z kolimatorem będziemy mieli wyraźną różnicę. Mimo wszystko, że ja nie jestem zwolennikiem tego systemu, to taki miałem y, oczekiwania wobec niego, nie? Że jest stabilnie, są trzy punkty podparcia, naprawdę układ jest tutaj sztywny, to jest dobrze wykonane, ale nie pokryło nam się to z wynikiem zupełnie.
Mm. Czyli istnieje szansa, że szybciej da się wrócić, spokojniej, ale jeżeli tarczowo się strzela, ma się czas, można poczekać, to przestaje mieć to takie znaczenie.
Tak, ogólnie, ogólnie tak jak mówię, dla mnie, yy, zakładając jakieś po prostu kryteria oceny, byłem przekonany, że najważniejsze będzie tutaj skupienie strzałów właśnie, że o to wszystkim chodzi, że dlatego im to pomaga, że stąd właśnie takie podejście, że konwersja coś tam poprawia w całym wyniku i tak dalej, i tak dalej. Nie widać tego na tarczy na razie. Może być tutaj czynnik zakłócający taki, że w miarę sobie radzimy jako tako z bronią I po prostu u nas to niewiele wniosło przy strzelaniu statycznym, tak jak Łukasz mówi. Natomiast gdybyśmy wzięli kogoś, kto ze strzelaniem ma tyle wspólnego, co z lotami w kosmos, to prawdopodobnie byłoby tak, że na zwykłym pistolecie, gdzie są mechaniczne przyrządy, bardzo by się motał i nie byłoby nic. Natomiast z kolimatorem w pudełku coś by się poprawiło i to mogłaby być jakaś różnica istotna, ale niestety na razie pozostaje to w sferze domniemania. Ok, spróbujemy zrobić jeszcze parę innych rzeczy.